Więc pierwsze, co musisz zrobić, to pobrać plugin z tej strony. Nazywa się OpenNest i no, to jest do pobrania za darmo. I jak już pobierzesz, to w sumie ten algorytm jest dość prosty. Musisz tylko na przykład tak, tu masz, musisz narysować w Rhino te elementy, których potrzebujesz i narysować tą kartkę powiedzmy, nie? Ten karton, czy co tam powiedzmy to jest. I tak, wtedy uruchamiasz Grasshoppera oczywiście i tak, pierwsze co robisz, to potrzebujesz właśnie na krzywe, czyli wpisujesz curve, to będą te właśnie twoje elementy. To będą te elementy, a to będzie ta płaszczyzna, na której będziesz to wszystko umieszczać. I tak, dalej, właśnie wpisujesz, szukasz tego pluginu OpenNest, tej funkcji od tego pluginu i tak, ustawiasz, pierwsze co robisz, to ustawiasz tą swoją płaszczyznę i te elementy teraz. Może zrobię ich trochę więcej. A więc ustawiasz teraz te elementy i tak, teraz musisz połączyć tutaj właśnie musisz podpiąć twoją płaszczyznę, czyli robisz tak, a potem tutaj robisz tak samo z tymi elementami. Nie musisz podłączyć pod tutaj geo. No i on ci już właściwie umieści te wszystkie elementy. I z takich ważnych rzeczy jeszcze możesz sobie właśnie zdefiniować, jakie chcesz mieć odległości między tymi elementami. Teraz na przykład są dość małe. Możesz właśnie zrobić slider. To będzie, nie wiem, na przykład, żeby były odległości, nie wiem, 3 cm. No i on ci właśnie wszystko ładnie umieszcza, tylko że czasami się nie zmieści na jednej płaszczyźnie. Czyli wtedy na przykład możesz coś takiego zrobić, żeby jest tutaj takie coś jak iterations, to możesz właśnie wtedy popróbować, żeby on jeszcze lepiej to umieścił. Czyli, no nie wiem.
Trochę to trwa właśnie. To jest trochę obliczeń do zrobienia. No, trochę zlagowało.